Z tej strony Antek i dzisiaj będziemy nagrywać Minecrafta na Bed Wars. Rygmycy Traft. No jest sześć osób, super. I będziemy dzisiaj wygrywać na Bed Wars. No, Bed Wars. Jak będziemy wygrywać na Bed Wars? Siema. Dawaj mi to. O, i widzowie właśnie, dobra, nie mogę, dobra. Nie mogę zobaczyć tego złapać. I masz łuk. Kurde, spadłem! Muszę dobrze zacząć. No i wszystko mi zgarnął. A właśnie, jestem jakoś niewidzialny, nie wiem dlaczego. I dobra, bez, to będzie się bez... W sumie zbroję sobie założę. Dobra, jeszcze... Okej. To mnie... On jest dobrym graczem. No i tutaj właśnie speedbridge'uję się. Wtedy się nie uwolnię. Cztery. A dobra, mam ten kloc. O kurde, czekaj. Okej. Jak ja zginąłem? Dobra, idziemy na... Dobra, do widzenia. Tak się przegrywa w Bed Wars.